Hej, siemaneczko, jestem Abra i nie uwierzycie, jak nasz projekt z oceanem się rozwinął i jak teraz wygląda. Słuchajcie, byłem na wyjeździe i nie było mnie kilka dni na Milionowicach. Teraz w tym momencie uderzam do Elviso, który właśnie jest przy swojej willi i kopie cały czas ocean. Słuchajcie, to co widziałem na zdjęciach naprawdę przerosło moje najśmielsze oczekiwania, że Agentix i Elviso faktycznie ruszą swoje leniwe tyłki i zaczną kopać ocean, bo naprawdę, naprawdę postępy są. Na początku miałem wrażenie, że Macioch, Agentix i Elviso tak naprawdę nie chcą tego robić i kilka razy w odcinkach nawet było widać, że ja kopię, ja robię bikony, ja myślę i tak dalej, i tak dalej. A teraz słuchajcie, to co zobaczycie zaraz zaprzeczy absolutnie temu, co mówiłem, temu całemu lenistwu ze strony właśnie byłego gangu USA, bo naprawdę, słuchajcie, serio, ocean jest prawie skończony. Dobra, może okej, nie jest prawie skończony, ale jest bardzo, ale to bardzo rozwinięty. Już teraz, słuchajcie, widać, że tam są jakieś budowle i nie myślcie, że to już powstają wyspy, bo na pewno wiecie, że właśnie mają być 4 wyspy dla wszystkich członków z Milionowic, ale naprawdę, słuchajcie, spójrzcie, spójrzcie, już tutaj przez kraty co nieco widać, naprawdę projekt nabrał rozpędu. Mimo że, słuchajcie, robimy szkołę na Milionowicach, to i tak ocean cały czas idzie do przodu. No i moi drodzy, spójrzcie na to! Witam cię, Elviso, bardzo serdecznie, siemandero!
O, siema! Siema, Vera, siema!
Słuchajcie, jak to wygląda! To słuchajcie, jest olbrzymia połać w tym momencie terenu i Elviso, popraw mnie, jeśli się mylę, to już jest ta głębokość, prawda?
Podoba się? To jest głębokość, na której położymy zaraz piasek. Piasek tu będzie.
Ej, ale naprawdę, to jest olbrzymie, okej, wiadomo, mi się oczywiście cały ocean nie renderuje, on się ciągnie tam hen, hen, hen daleko. My przecież już raz liczyliśmy, że 3,5 minuty zajmie przebiegnięcie sprintem z jednego końca na drugi koniec oceanu, ale słuchajcie, wy znacie sytuację na dzień tam sprzed tygodnia, a ten ocean będzie jeszcze większy niż wam się wydaje. Dodatkowo, jak sami możecie teraz spojrzeć, są tutaj nawet geody ametystu.
Które zostawiliśmy, żeby były ładne na dnie oceanu.
Ej, ale to jest w ogóle niesamowite, stary, bo tutaj widzę jedną geodę, tam gdzieś widziałem nieopodal drugą geodę.
No sztos jest, nie? Druga.
Naprawdę, stary, no nabiera to rozpędu. Tam jest nawet cały diamentowy beacon, nie!
Sporo tego.
Ej, dobra, zaraz, słuchajcie, wszystko oczywiście obejrzymy, porozmawiamy z Elviso o tym, jak ten ocean będzie teraz wyglądać, bo naprawdę nadchodzi dużo zmian, między innymi w jego wyglądzie, czy właśnie głębokości, czy nawet, słuchajcie, w rozmiarach oraz przeznaczeniu. Obejrzymy sobie wszystkie, słuchajcie, te beacony, obejrzymy także te tory, zapytamy się Elviso, o co z tym chodzi, przejrzymy także użyteczność tych oto budyneczków, bo tam jest budynek, tam jest budynek, tam też chyba był jeden budynek. Przejrzymy sobie także, słuchajcie, te oto budynki, więc naprawdę dzisiejszy odcinek będzie gruby. Obejrzyjcie do końca i subskrybujcie kanał. Kliknijcie dzwonek, żeby po prostu wiedzieć o nowych filmach, które są tutaj codziennie. No i teraz tak, słuchajcie, jak sami pamiętacie, tutaj był taki straszny śmietnik właśnie na plaży przy wyjściu z willi. Tutaj stały jakieś villagery, jakieś skrzyneczki, beczki.
Przyjechała ekipa i posprzątała.
No właśnie, zatrudniliście w końcu chłopaków od porządnej roboty i wam tutaj to ładnie uporządkowali.
Tak, wszystko nawet wykopali za nas, pewnie, że tak.
Spójrzcie, jak to, moi drodzy, wygląda. Wszędzie po horyzont ciągną się tory. Zaraz zapytam się Elviso w ogóle, o co z tymi torami chodzi, bo tak jak mówię, mnie tutaj dawno nie było, ale ej, Patrzcie, to jest beacon, który ja postawiłem. Pamiętacie, jak stawiałem także granicę właśnie tej oto wyspy? Patrzcie, jak to jest głębokie. Ej, stary, to jest 1 z 40.
Beacon 1 z 40.
Tutaj widzę, że speed na 8 minut, bo rozumiem, że przemieszczanie się w normalny sposób jest za wolne.
<laughs> Szybciej się też wtedy kopiesz. Tak.
Jest ewidentnie za wolne, ale dobra, zaraz przejdziemy się po tym oceanie. Ja bym chciał tylko ogarnąć, co tutaj się znajduje, bo tutaj tak, mnóstwo, ale to mnóstwo buteleczek z expem, wiadomo.
Dobra. Już ci, stary, mówię. To jest baza do naprawy kilofów butelkami na expa.
No.
Tu masz swoich villagerów.
I właśnie, stary, teraz to uczynię. Właśnie teraz w tym momencie to robię. Wziąłem cały stack buteleczek.
Reperuj kilof.
Co?
Reperuj kilof, gościu, reperuj go.
No przecież reperuję, patrz, cały stack buteleczek teraz zużyłem. No i stary, mój kilo w tym momencie jest praktycznie naprawiony. No, brakuje mu dosłownie 9 użyć, więc jest naprawdę, naprawdę nieźle. Dodatkowo dostaliśmy tutaj oczywiście jeszcze wózeczek od Elviso. Tutaj znajdują się poteczki na speeda, czy chociażby łopaty, które były potrzebne do na przykład wykopania dirta, bo przecież tego dirta było tutaj dużo. Kolejne książeczki z mendingami, czy na przykład deseczki, a te deski po to, aby właśnie pocisnąć tutaj te tory. Bardzo mnie zastanawiają te wszystkie jakby pomieszczenia, te budynki.
Oj, zaraz ci, stary, wszystko wyjaśnię, na spokojnie.
Zaraz na pewno chętnie tutaj to wszystko obejrzę. Widzę, że to też są stoły z alchemią. Dobra, wezmę sobie jeszcze jedną poteczkę na speeda, ale nie chcieliście zrobić speeda dwójki, czy coś takiego?
Bierz ile chcesz sobie, to jest wszystko wspólne.
Ja myślę, że to by było spoko.
Szczerze? Nie umiem.
Okej, to ja to będę w stanie zrobić, ale teraz tak, widzę tutaj też villagerów.
<laughs> Nie wiem jak.
No to jeden po staremu oczywiście sprzedaje mendingi, a drugi pewnie buteleczki z expem. No tak, tylko że ty masz u niego zniżkę, a ja nie mam tej zniżki, albo nie masz zniżki, jeżeli nie, to jesteś...
A zgadłeś, mój drogi. No, ja mam zniżkę.
To jeżeli nie masz, a możesz nie mieć, tylko teraz kłamiesz, to jesteś lamusem. Ela! Dobra, w każdym razie tutaj, jak sami widzicie, mnie się nie opłaca kupować tych buteleczek, ale Elviso prawdopodobnie ma jedną butelkę za jednego emeralda, więc całkiem spoko opcja.
Hello.
No i teraz tak.
Dobra, stary, koniec gadania, lecimy, bo tu jest to zwiedzać.
No właśnie, pokaż mi, co ja mam tutaj robić.
Słuchaj, stary.
No.
Zacznijmy od tego, że Agentix wrócił z wakacji, to nie? Pamiętasz?
Wrócił, chłop wrócił, no.
Wrócił. I dosłownie tego samego dnia do mnie napisał: dobra, Elvis, robimy to. I jak wbił na serwa, to kopał 15 godzin. Ja z nim, stary, ja z nim.
Widać. Widać, naprawdę, słuchajcie, 2,5 miliona kratek, ale teraz to będzie więcej, tak? Ja rozumiem, że to będzie więcej, dobra.
Oj, o wiele więcej, mordo.
Dobra, stary, ja tutaj twój wózeczek popchnąłem, teraz ja lecę w takim razie za tobą.
Dzięki. To jedziemy do bazy górniczej, nie? Lecimy, gościu.
Dobra, baza górnicza, a ile tutaj jest tych różnych baz w takim razie?
Ogólnie są teraz dwie, z tym, że jedna jest olbrzymia, co nie? Tak to, no tu jest taka stacja.
O nie, cofnęło mnie!
No tu jest dworzec, gościu!
Nie! Elviso, wylej mi wodę.
Oj.
A to nieźle to ulokowaliście, naprawdę, bo ja teraz nie wiem, jak tam wejść.
No.
Okej, dziękuję tutaj bardzo za pomoc, ale no naprawdę nie najlepiej to wykombinowaliście.
Nie ma za co. Padłeś na dworcu, mordo.
Ewidentnie nie najlepiej. Dobra, gdzie dalej mam się, stary, udać?
Gdzie chcesz jechać?
Tylko czekaj, wezmę teraz ze sobą mój wózeczek.
Mów, stary.
Wiesz co, ja bym najpierw chciał zobaczyć, wiesz co, tą bliższą, tą przy Agentixie.
Baza 2 czy baza 1? Okej, to wbijaj.
Bardzo, bardzo chętnie ją tutaj zobaczę.
Śmiało.
W takim razie jedziemy do diamentowy beacon cały.
Ona powstała jako pierwsza na tym oceanie.
Ej, nice.
A wiesz, co jest najlepsze, stary?
Ile na to zeszło bloków?
Że Agentix nie ma pojęcia, że można tego zrobić z czegoś innego niż z diaksów.
No. A okej, ale ja też miałem diamentowy beacon i byłem pierwszy, więc i tak spoko.
A wiesz, co trzeba stary zrobić? Trzeba tam się do środka wkopać i I zamienić na żelazo, co nie?
Nie, no znowu ej, beznadziejne to jest. Ale trzeba przyznać, że te budynki są naprawdę spore, serio. I teraz jakby to pokazuje wysokość mniej więcej tego oceanu, znaczy głębokość oczywiście, bo serio, te szczeble są bardzo wysoko, ale to naprawdę bardzo wysoko.
No będzie solidna, naprawdę.
No dobra, wchodzimy w takim razie do góry.
I teraz, stary, pato, wbijaj do...
No, no, no.
I teraz, stary, chodź, idziemy na dół, albo no chodź, idziemy teraz na dół, chodź, skaczemy, śmiało.
Dobra, okej.
Dobrze, że spadłeś sobie, po co wchodziłeś? I tu masz takie wejście, które jest wszędzie w takich bazach, wbijasz sobie mordo i już wbiłasz do środka, co nie?
Dobra, ale co się tutaj znajduje?
Zobacz, tu jest klatka, idąc, stary, wyżej, to jest baza taka mega praktyczna, to nie?
Aha.
Tu masz wszystko, co potrzebujesz, żeby nie iść do willi.
Ej, wow! Faktycznie, czyli na zasadzie, że nie chcesz na przykład iść do domu swojego spać, to możesz się tutaj przekimać, tak?
Craftingi, skrzynka. Dokładnie.
Rozumiem, ej, fajnie to wygląda, szczerze, tutaj łóżeczka, widzicie, nawet piecyk się tutaj znajduje. Ej, naprawdę fajnie urządzone, tylko rozumiem, że to jest na sam czas budowy, że potem, kiedy to już będzie skończone, to się zniszczy, albo ewentualnie jakoś przerobi, no bo w innym wypadku to ja nie widzę za bardzo zastosowania tego, żeby tak z dołu, wow, jaki to jest magazyn wielki, patrzcie na to.
Pewnie. Potem burzymy. No.
Ej, olbrzymie to jest, tutaj widzę, że się przepala, słuchajcie, żelazo, no, nikogo to nie dziwi, beacon wykonany z żelaza jest najtańszym beaconem, a tutaj patrzcie, 64, 64, 64, tutaj mnóstwo też kowadeł. Ej, fajnie, słuchajcie, chłopaki to upchnęli.
Stary, wszędzie mam żelazo, o nie, wagonik.
I tutaj widzę, że są kolejne piecyki, w których, moi drodzy, znowu jest żelazo. Ej, nice, strasznie dużo miedzi tutaj w ogóle. Ej, widzę, że po prostu chłopaki składują w tym miejscu swoje surowce, które wykopali przez ten czas. Tutaj co, kolejne żelazo? Ja! Ej, 12 11 staków, słuchajcie, tego żelaza. Tutaj są też tabliczki trasa 5, kierunek Villa Agentixa. Uwaga, aby zmienić kierunek jazdy, użyj dźwigni, trasa 1. Rozumiem, czyli po prostu tędy możesz sobie dojechać do Willi Agentixa, ale te tory nie są skończone, jak sami widzicie, więc jeszcze dojechać do Willi Agentixa nie dojedziesz. Tutaj jest akurat beacon właśnie w całości wykonany z diaksów. Ej, naprawdę nieźle, naprawdę, słuchajcie, fajnie to wygląda.
Podoba się?
Ej, super to wygląda. Tutaj widzę, że magazyn idzie jeszcze dalej, ale nie wszędzie są skrzynki zapełnione. No to jest akurat mega ciekawe, że...
Nie, stary, nie, ale powiem ci teraz lepiej. W ogóle teraz, wiesz, my kupujemy butelki, żeby sobie kilof naprawić, ale powiem ci lepiej, stary.
No. Tak.
Wyjmując z piecyków 10 staków żelaza, masz kilof calutki naprawiony, 2000 użyć masz.
No. Ej, nice, czyli cały stack butelek expa daje, słuchajcie, tyle co wyjęcie 10 staków żelaza z...
A żelaza jest tutaj nadmiar, co nie, naprawdę, mamy go tyle bloków, że wow.
Ej, naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda, tylko nie wiem, czemu poświęciliście aż tak dużo czasu. O, tutaj jeżdżą też rzeczy, faktycznie tego żelaza jest naprawdę pod dostatkiem, ale po co zużyliście tyle czasu na wybudowanie tego? Jakby tego nie kumam.
Ale to było szybkie, stary, przecież to jest, widzisz, że taka baza nie jest zbyt ładna, co nie?
Ej, naprawdę nieźle to wygląda. Dobra, idziemy oglądać dalej, bo tu jeszcze dużo przed nami.
Ekspresówka.
Ale ja szybciutko was zaproszę na sklep www.abra.yt. Moi drodzy, rok szkolny zbliża się wielkimi krokami. W sumie w zasadzie to się zaczął, ale prawdziwa nauka się zbliża wielkimi krokami. Więc wpadajcie, zamawiajcie kozackie piórniki AbraTeam, czy na przykład, słuchajcie, długopisy ze specjalną gumką, która sprawia, że nie będziecie mieli odcisków podczas pisania. I także, słuchajcie, są zeszyty AbraTeam z matową okładką premium, aby aż miło się je dotykało, miło się w nich pisało. I przypominam, że są także białe oraz czarne plecaki AbraTeam, takie duże, do których zmieścicie, jak sami widzicie, całą szkolną wyprawkę. Wpadajcie, zamawiajcie, www.abra.it i fajnie możecie rozpocząć rok szkolny. No dobra, słoneczko nam zachodzi, więc pójdziemy, słuchajcie, się przespać, ale jak sami widzicie, naprawdę jeszcze dużo rzeczy zostało nam do zwiedzenia.
No i jak sam, stary, widzisz, zobacz. Normalnie trzeba byłoby iść do willi, żeby się zewnątrz. Teraz masz taką sytuację, że sobie wbijasz na dół do bazy, która jest, stary, umiejscowiona wszędzie.
I sobie idziesz w kimono.
No i kima!
Okej, teraz w takim razie, słuchajcie, przejdziemy się tymi torami, bo jak sami widzicie, tam są jakieś tory do Willi Agentixa.
Masz wagonik.
Nie chcę na razie tym iść, właśnie chcę, stary, iść, znaczy nie chcę jechać, tylko chcę iść, chcę to pooglądać trochę, ale tutaj widzę, że na przykład granica została poszerzona, tutaj są dodatkowo jakieś kolejne itemki.
Kumam. I też, stary, pewnie byłeś ciekawy. No.
Ej!
I teraz uwaga, uwaga, informacja kluczowa.
No.
Ocean nie będzie na 2,5 miliona bloków, ponieważ uznaliśmy, że będzie on wtedy za malutki i powiększamy go i ten cały biom górzysty skopujemy i to wszystko będzie o tyle większe.
Ej, ale patrząc po tych skrzynkach, tu jest naprawdę ogrom rzeczy, wow!
A to jest serio malutko, nie?
Zresztą ja to liczyłem, że ile, czy tam było 37 tysięcy staków i to dawało...
Nie, skrzyń.
Nie, 37 tysięcy nie, 37 tysięcy staków. Ja to podzieliłem przez skrzynię i tych skrzyni wyszło tam grubo ponad chyba 800 czy coś takiego. 800 dużych skrzyń, no.
No, coś w tym stylu.
Ej, naprawdę nieźle to wygląda, ale widzę, że pracy jeszcze jest co niemiara, serio. Jakby tutaj widać, że do wykopania jest sporo bloków. No tutaj oczywiście kolejne skrzyneczki, niektóre zapełnione, niektóre puste. Tutaj jest magazyn pierwszy, trasa pierwsza, tu jest magazyn drugi, trasa trzecia, jakieś wagoniki tu powinny być, ale ich nie ma.
I ważne info w sumie, to drewno jest tu położone tylko po to, żeby zobacz, teraz sobie wbijasz na przykład, żeby pokopać i jak tu wejdziesz, musisz się podbudować, żeby to, wiesz, tutaj wejść i to by ci zajęło serio sporo czasu, więc jak na mojej Agentixa budujemy takie tutaj szybkie, proste, drewniane przejścia, chodzisz sobie po nich i nie trzeba się męczyć z tym wspinaniem się.
No. Aha. Okej, czyli kumam, że to po prostu mają być takie ścieżki do chodzenia, rozumiem.
Plus kolejka. Tak, szybszy transport to jest.
A czy cała ta góra też będzie do skopania w takim razie?
Oczywiście, że tak.
Okej, no to to już będzie naprawdę duże przedsięwzięcie. Dobra, to może ja w takim razie pojadę tutaj wózeczkiem. Wow, ale cię wyrzuciłem, stary. Ja jadę właśnie tutaj wózeczkiem, żeby dojechać do tej drugiej bazy.
No troszkę tak. <laughs>
Ona jest chyba nawet większa, nie?
Ona jest 2 razy większa niż tamta, bo tu jest jeszcze większa ilość piecyków.
Całe te góry są skopane?
No jeszcze nie całe, ale większość.
Ale przecież... Ale to były góry.
Jakie góry? Jakie góry?
Ja, chłopy, co zrobiły?
Coś ci pomyliło.
Ja cię ej, niesamowite. Tu były naprawdę wielkie góry, ja to, stary, pamiętam.
Abra, nie żeby coś, ale dwie osoby kopiące po co najmniej 12 godzin dziennie. Agentix to w ogóle nie spał, okej, naprawdę.
Ale tutaj wszędzie są puste skrzyneczki, trzeba będzie to wszystko pouzupełnić. Aha, dobra, nie wszędzie, no sami widzicie.
No bo kobla, wiesz, nie magazynujemy.
Ej, naprawdę to jest niezłe, nieźle to, słuchajcie, wygląda. Wielki magazyn, słuchajcie, tu jest trasa trzecia, trasa czwarta i prawdopodobnie ona idzie do beacona, który właśnie ja postawiłem, ale trzeba tutaj spojrzeć na te góry, słuchajcie, których już w tym momencie prawie nie ma. Naprawdę robi to wrażenie. I tutaj, ej, albo mnie się wydaje, albo tam jest stary beacon?
Gdzie? Tam też jest beacon, pewnie, że jest.
Wow! To tam też chcecie to wykopać?
No wszystko trzeba, stary, skopać, to będzie teraz 2 razy większe niż w ogóle według planów.
Całe to?
No dobra, ale to akurat góry będzie się długo kopało, nie? Wiadomo, znaczy tu jest hejścik.
Powiem ci, że tak się wydawało tylko. No pewnie, że jest.
Hejścik oczywiście jest i tutaj szybko całkiem się to kopie, ale jednak wiecie, normalnie mieliśmy wykopać 15 kratek głębokości, a razem z górami tych kratek może być na przykład nawet 60-70, no bo ocean musi być na jednej głębokości, a jednak góra na przykład jeśli ma 100 kratek wysokości, no to 15 plus 40 dodatkowych, więc no naprawdę dużo.
No zobacz, już góry nie ma.
Ej, tutaj akurat widać, że pracy będzie dużo.
Już góry nie są jakieś ogromne, co nie?
Ja! Ej, to będzie serio olbrzymie.
Zobacz.
A czy na przykład całe to, patrz, po czym teraz biegam, to też będzie do wykopania?
Tak, to również, to również.
Okej, czyli jakby nasz ocean nabierze kształtu jakby koła, jakby takiego okręgu, a nie prostokąta, bo to pierwotnie miało być prostokątne, żeby to było bardziej szerokie niż długie, a teraz to po prostu będzie kółko.
<laughs> Idziemy pod łąkę. Koło, no. Okrąg. Ale się plany zmieniły, chcemy, żeby to było wszystko, wiecie, tak, żeby każda wyspa była w odległości od siebie około 200 bloków i żeby to było równo, co nie?
Tak, czyli całe to, po czym teraz też biegamy, ma być do rozwalenia.
Każda z każdą. Do 48 kratki.
Rozumiem, rozumiem, czyli to będzie około w takim razie 300, znaczy ten 680 na 680, to po prostu ma być, nazwijmy to kwadratem, czy około kulki, no, znaczy piłki, no kurczę, no piłki to nie, bo to będzie takie, wiadomo, że nie, bo to nie będzie na jakby głębokość tam 700 kratek, ale po prostu ma być to okrąg.
Tak. No, zaokrąglimy rogi i będzie git.
Dobra, tutaj tego beacona nie było, widzę, że on tutaj akurat doszedł.
Już w ogóle wygładziłem powierzchnię tutaj obecną.
Tutaj jest geoda, nawet nie wiedziałem, że pod moją wyspą miałaby być rzekomo geoda.
Masz idealnie pod baconem.
Ale mogłaby się przydać, no to w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak stary wziąć kalkulator i policzyć, bo rozumiem, że na szerokość się nic nie zmieniło. Tamta krawędź jest taka i tak samo do Agentixa.
Nie, tak samo jest.
I tam było bodajże 680 kratek, a wy chcecie zrobić teraz jeszcze jakieś 680 na długość, czy coś mniej?
Dokładnie tak samo, stary, żeby było równe.
Okej, czyli ma być identyczny, czyli to będzie 680 na 680. To stary, według moich obliczeń to będzie 4,5 miliona bloków. Dobra, słuchajcie, mam kalkulator. Prawie się nie pomyliłem, bo będzie to 4 miliony 600 tysięcy. A ja powiedziałem 4,5, więc praktycznie tak dobrze powiedziałem jak kalkulator.
Okej.
Naprawdę nieźle. Ej, tutaj widać, że się nie przyłożyliście aż tak bardzo. Tam jest bardziej wykopane, a tutaj widzę duża krawędź, bo co?
Czemu? Wiesz czemu tak jest, stary? Ponieważ będziemy...
Bo mnie wasza strefa to się nie chciało.
No, poniekąd, ale tak szczerze to jest tak, że wiesz, będziemy tutaj schodzili, wiesz, kratka, kratka, wysokościowo, co nie?
Ej, ale naprawdę muszę przyznać, stary, że nieźle to wygląda. Serio, jakby teraz, wiesz, mnie nie było kilka dni. Wy to widzieliście na co dzień, widzieliście efekty, robiliście live'y, ale ja nie widziałem, więc przychodzę nagle po kilku dniach i widzę, że mój beacon, który budowałem na płasko, nagle jest kilkanaście kratek nade mną, nie?
No, efekt kosmos.
<laughs> Jakby to jest, stary, mocne, to jest naprawdę mega mocne. Patrzcie, aktualnie jesteśmy na głębokości 48 kratek. A słuchajcie, beacon jest na głębokości 62, czyli jest to 14 kratek, żeby, słuchajcie, było po prostu na równi z tą czerwoną granicą. No, no nieźle. Naprawdę muszę przyznać, że robi to stare wrażenie. Serio, jest to No jest to kolosalne przedsięwzięcie, naprawdę, jakby ja wiele razy mówiłem, że to może być największe przedsięwzięcie na polskim YouTubie, a jeśli nie, to na pewno jedno z największych, ale teraz, stary, ja nie wiem, czy 4 osoby na polskim YouTubie zrobiły coś większego.
No nie jest źle.
No dobra, w długim czasie to na pewno, ale wiesz, my to robimy tak naprawdę dość krótko, nie?
No jednak 4,5 miliona bloków.
Raz my kopiemy z Maciochem, raz wy kopiecie z Agentixem.
No, startowaliśmy 1 sierpnia, tak od tygodnia zrobimy na bardzo poważnie, więc no cóż.
Tak, stary, ej, naprawdę, jak to będzie wykończone, to serio, te wyspy będą w olbrzymiej odległości od siebie. Ja początkowo chciałem, aby każda wyspa była od siebie i od granicy oceanu, czyli od brzegu, minimum 100 kratek, tak? Żebyś 100 kratek miał w każdą stronę z wyspy.
Tak.
Ale patrząc na to, to będą większe odległości.
Ale będzie 200.
To będą zdecydowanie większe odległości.
W 4 osoby, stary.
Bo jeżeli my mamy mieć 680 na 680, to śmiało jesteśmy w stanie mieć co najmniej 250 kratek odległości między każdą wyspą, dlatego że same te wyspy będą miały jakieś, no, 70 na 70 albo 80 na 80 bloków, prawda?
Nawet większe może będą.
Więc to będzie, stary, olbrzymich rozmiarów i dopiero teraz to widać, kiedy wy jakby na płask to wyrównaliście. Tutaj wiadomo, że oczywiście musieliście niektóre rzeczy załatać cobblestone'em, bo czy jakieś dziury były, czy jakieś TNT.
Tego nie będzie widać, nie? Pod piaskiem.
Tak, bo to będzie piasek oczywiście, ale teraz dopiero widać, jak wielkie to jest. Naprawdę, ja jestem w szoku, stary. Jestem autentycznie w gigantycznym szoku.
<laughs> I w ogóle powiem ci tak szczerze, że nawet nie mam pojęcia, ile to jest beaconów, bo je non stop aktualizujemy, co nie? Możemy nawet sobie policzyć.
Znaczy, tak na moje, no czekaj, zresztą to widać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, stary.
8.
Chyba 8 jest tych beaconów, ale wiadomo, że z każdym dniem przychodzi tych beaconów, bo mnie nie było kilka dni, a ja kończyłem jakby przed wyjazdem.
2 na każdego. <laughs>
Byłem tutaj z dwoma beaconami, ja robiłem chyba trzeci. Rozumiesz jakby, nie? Więc naprawdę tutaj jest tego dużo, jest tego ewidentnie bardzo dużo.
No i mamy już dodatkowe 5, więc jest dobry efekcik.
Ale tak jak wspomniałem, widać, że tutaj jeszcze będziemy musieli wiele, wiele godzin, nie 10, tylko chyba set godzin na tym tutaj spędzić.
Set.
Ja w jutrzejszym odcinku akurat będę robił, wiesz co, ekwipunki specjalne takie do tego oceanu pokroju, wiesz, specjalne hełmy czy buty, żeby pod wodą móc dobrze operować kilofem, móc się łatwo przemieszczać, nie musieć oddychać co sekundę.
To byłoby spoko.
Ale widzę, że tutaj ta granica się nie zmieniła, ale ten las chyba też idzie do wycięcia.
On też będzie cały stary ścinany. Góra tak samo.
Widzę, że tutaj zabrałeś czerwoną wełnę, a czerwona wełna była tutaj jakby granicą, a ty ją zabrałeś, więc ewidentnie, stary, tutaj to chyba pójdzie też do wycięcia, co?
To jest granica. Tak, tak. No absolutnie wszystko.
Ja się tutaj akurat wyposażyłem w nie najgorsze itemki, więc będę oczywiście mógł już teraz pomóc. Wiadomo, że z wrzesień już wróciliśmy do szkoły, my też oczywiście na Milionowicach mamy szkołę, więc musimy już tutaj normalnie pracować, ale pracy jest dużo.
No dobra, szkoła szkołą, ale robota robotą, gościu. Trzeba kopać.
A powiedz mi, czy jest jakiś transport bezpośrednio do willi Agentixa, czy on jest jeszcze nie zrobiony?
Wiesz co? Nie wiem, czy agent już go skończył, ale teraz na prawo masz tunel gościu, i tam będzie transport do Willi Agentixa.
Tak, widzę, że jest tunel. Dobra, to możemy tutaj przejść, zobaczyć, bo rozumiem, że ten jakby plan, aby połączyć wodą ten jakby ocean z willą Agentixa jest nieaktualny.
Nieaktualny.
On po prostu chce sobie zrobić normalne przejście przy pomocy zwykłego tunelu, tak?
Ale jeszcze go nie ma.
Dobra, ej, ale to jest naprawdę fajne, naprawdę fajnie to wygląda.
Tak.
Zresztą widać ten rozmiar, jakby to po horyzont to idzie.
To się nie renderuje.
Ej, gość mnie atakuje, gościu, co ty tutaj?
Co go bijesz? Wypadł mi stąd, gościu! Nie ma.
Co ty, gościu, w ogóle? Weź go! Ej, naprawdę, bo tutaj stary, ja nie wiem, czy to jest, ale to jest jakiś pracownik stary?
I poszedł. I przyszedł.
Chyba nieudolny.
Nie, to był były pracownik.
To chyba ewidentnie były pracownik, bo już go w tym momencie nie ma. Ale tak jak sami widzicie, słuchajcie, trzeba będzie włożyć tutaj ogrom pracy, żeby oczywiście to wszystko jeszcze zalać wodą. Nie mam pojęcia, jak my to zrobimy. Ja raczej bym proponował, aby wszystkie takie właśnie granice, słuchajcie, pousuwać, aby było idealnie na płasko, bo nie wyobrażam sobie klikać wiaderkiem w takie pojedyncze dziury. Kiedy będziemy mieli po prostu basen idealnie równo ścięty, możemy wszystko to zalać, a dopiero potem zrobić jakąś niesymetryczną granicę, stawiając klocki, bo dużo łatwiej będzie stawiać właśnie wodę w czymś takim, niż w czymś takim. Na pewno rozumiecie.
Powiem ci, stary, teraz inaczej. Jeszcze jest na to lepszy pomysł, żeby zobacz, wyłożyć wszystko na płasko liśćmi.
No.
Czemu liśćmi się spytasz? Bo nożycami się je niszczy w sekundę. Wyłożyć to na idealnie tym poziomie.
Aha.
No i za pomocą dosłownie 4 wiaderek wody tutaj tą całą wodę rozlać.
Ale netherrack będzie jeszcze szybciej rozwalać kilofem.
To jeszcze powiem ci, że właśnie on na przykład. Tutaj sobie go wszędzie rozłożymy, na to wylejemy wodę, skopiemy go i coś wszystko ładnie rozleje i perfekt będzie.
Jak sami widzicie, no tutaj naprawdę myślenia jest to niemiara, więc dawajcie znać w komentarzach, subskrybujcie kanał, oczywiście wpadajcie także na sklep www.abra.yt. Pierwsza linijka w opisie to jest właśnie mój sklep. Czekają na was kozackie rzeczy, jeśli jeszcze nie zdążyliście ich zakupić na nowy rok szkolny. Czy to piórniki, słuchajcie, czy właśnie długopisy AbraTeam ze specjalną gumką, żeby nie mieć odcisków podczas pisania, czy na przykład zeszyty AbraTeam z matową okładką premium. Także słuchajcie, wszystko możecie zmieścić do plecaka, czy białego, czy czarnego. AbraTeam, wszystko macie na sklepie www.abra.yt. Pierwsza linijka w opisie, a ja wam bardzo dziękuję, dobrego dzieneczka, eleczko i